Self-carowe poniedziałki z UKSW. Witam Państwa bardzo serdecznie. Self-carowy poniedziałek z UKSW, odcinek czwarty. Damian Świderski z tej strony, witam Państwa bardzo serdecznie. Ze mną doktoranci Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, Łukasz Subramanian, Michał Sękowski.
Dzień dobry, witamy ponownie.
Dzień dobry.
Witajcie panowie. Porozmawiamy dzisiaj o dość takim, taki temat, gdzie chyba każdy albo prawie każdy musiał przez to przejść, czyli jak rodzice nalegają na nas, żebyśmy wybrali kierunek studiów naszego kształcenia. Nie wiem, jak to było w waszym przypadku, panowie.
Tak, no więc zacznijmy właśnie od tego, że każdy z nas miał taką sytuację na pewno, że po pierwsze rozmawiał z rodzicami. Jeszcze nie będziemy przechodzić tutaj do konfliktu, ale na samym początku omówimy tą rozmowę. Rodzice zazwyczaj mają jakąś wizję na naszą przyszłość, tak? Widzą nas jako lekarzy, prawników, coraz częściej też programistów, ale są też takie, bym powiedział, kierunki, gdzie rodzice się trochę buntują. Mówią, że nie będziemy mieć po tym przyszłości. Ja pamiętam, akurat u mnie w domu <laughs> nie miałem takich sytuacji, bo moi rodzice mówili, żebym robił co chcę, zawsze będą zadowoleni z tego. No ale miałem znajomych, gdzie na przykład chcieli pójść na kierunki artystyczne. No i ich rodzice mówili, no że przecież po tym to żadnej przyszłości nie będziesz miał. Co ty będziesz malować obrazy, rzeźbić, czy tam paćki robił, kropki. No i po prostu to poszło niestety w tą stronę, że zaczęli się bardzo spinać z rodzicami, tak? Zaczęli mieć konflikty, kłócić się, co po czasie też się okazało dla niektórych niepotrzebne, ponieważ po prostu zmieniło im się po czasie zdanie i gdy poszli już na te studia artystyczne, okazało się, że wcale im się to aż tak nie podoba i nie jest to dla nich. A dla niektórych się spodobało. No i teraz właśnie mamy ten moment konfliktu. Nie mówimy już o przyszłości, o efektach, chociaż o nich będziemy też trochę wspominać, bo one są dość ważne w dyskusji, żeby jednak pamiętać też o tym, że my mamy rozmawiać i prowadzić taki dialog, a nie tylko ewentualnie prowadzić monolog do rodziców czy w drugą stronę. No i Michał w sumie, jakbyśmy tak mieli sobie też wspominać, na przykład czy twoje, tak nie tylko w sumie rodzice, bo też czasem znajomi wywierają presję.
Mhm. Mhm.
To jest też, myślę, dość ważne, żeby pomyśleć o środowisku, w którym się znajdujemy, tak? Że czasem jesteśmy w szkole, cała klasa idzie, załóżmy, na prawników, lekarzy, no i my na przykład mówimy coś innego. Też możemy w sumie o tym powiedzieć, bo sama rodzina to nie wszystko, <laughs> tak?
Mhm.
Ale zacznijmy od tej rodziny.
Ja powiem tak, jak to u mnie wyglądało, na może pokrótce powiem, a potem powiem trochę, jakie mam na to spojrzenie osobiste. U mnie wyglądało to generalnie tak, że też raczej nie miałem jakichś specjalnych ograniczeń, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o to, gdzie mam iść. Tam były jakieś tam lekkie nakierowania, jak na przykład, nie wiem, miałem moment, że chciałem iść na programowanie, to tam mój ojciec nie był za bardzo za tym i tak dalej, bo być może nie rozumiał tego, jak czeka nas przyszłość. No ale jakoś powiedzmy, że to na mnie trochę wpłynęło, więc nie poszedłem na to programowanie w końcu. Nie chciałem z nim dyskutować za bardzo, bo też nie byłem tego tak pewien, że chcę na nie iść.
Mhm.
Więc stwierdziłem, że pójdę na psychologię, się od razu zajarałem tym tematem. Stwierdziłem, że to jest mega ciekawe i już w sumie tak zostało tak naprawdę. Więc można powiedzieć, że ta decyzja studiów to była moja osobista, z czego się bardzo zresztą cieszę. Ale właśnie jeśli chodzi o tę sytuację, kiedy właśnie pojawia się ten, powiedzmy, właśnie antagonizm, kiedy rodzice nam mówią czasami, że chcemy na coś iść, a my już z samego faktu, że oni nam mówią, nie chcemy na to iść, tak? Czasami się zdarzają takie sytuacje, często jest ten konflikt nawet właśnie bezsensowny, w sensie, że on się pojawia tylko i wyłącznie dlatego, bo chcemy mieć własne zdanie i chcemy sami sobie kierować swoją ścieżkę życiową. To warto jest się zastanowić nad tym właśnie, po pierwsze w swoim, że tak powiem, zakresie najpierw, czy ja nie chcę iść na te studia, bo mi się nie podobają w ogóle, bo to nie interesuje, czy nie chcę iść dlatego, bo właśnie rodzice mi tak powiedzieli, bo mam w stosunku do nich jakiś negatywny stosunek. Czy może właśnie nie powinienem, czy może właśnie jednak chcę iść na te studia, może zobaczę, może mnie to zainteresuje, zaciekawi, tak? I właśnie to, co Łukasz powiedziałeś z tą komunikacją, która jest bardzo ważna i no, w każdym tak naprawdę aspekcie życia, ale szczególnie w tej sytuacji jakichś wyborów, które są powiązane i z nami, i z naszymi rodzicami, to warto jest zamiast od razu na przykład się denerwować, jakby postarać się jednak te emocje czasami uspokoić w sobie i starać się rzeczowo porozmawiać, tak?
Mhm.
Czemu wy chcecie, żebym szedł na ten kierunek, żeby powiedzieli swoje argumenty, jakieś takie rzeczowe, żeby to nie było przekrzykiwanie się i kłótnia, nie, ja nie pójdę i tak dalej, tylko żebyśmy faktycznie porozmawiali i powiedzieć im, jakie są nasze oczekiwania względem naszej przyszłości, naszych studiów i tak dalej. I tego, żeby po prostu wynaleźć taki jakiś moment porozumienia, żebyśmy potem mogli właśnie może faktycznie coś, żeby mogli właśnie jakiś konsensus doprowadzić. Tylko tu pojawia się problem taki w momencie, kiedy mamy rodziców, którzy faktycznie są bardzo zorientowani na tą jedną i konkretną ścieżkę dla nas. No i co wtedy zrobić?
No właśnie, w ogóle zacznijmy od tego, bo użyłeś tutaj, powiedziałeś o tym antagonizmie, tak?
Mhm.
No i tutaj warto też wiedzieć, kiedy ten antagonizm się włącza i nie tylko patrząc na rodziców, bo tak patrzymy bardzo, tak w ogóle my często jako ludzie najpierw patrzymy na innych, ale warto też wiedzieć, kiedy nam się włącza ten antagonizm, a najczęściej ten antagonizm nam się włącza, kiedy słyszymy krytykę, tak?
Mhm. Mhm.
Krytykę również pomysłu na to, kim mamy być.
Mhm.
A to jest dość ważna umiejętność, też mówiliśmy to poprzednich, tak, omawialiśmy to na poprzednich spotkaniach, że umiejętność słuchania i przyjmowania krytyki, tak, takie ja to czasem nazywam, że takiego wyjścia z siebie i popatrzenia z boku na to wszystko, tak. No i tu myślę, że warto właśnie trochę rozwinąć podczas tej rozmowy właśnie z rodzicami temat tego, żebyśmy jednak trochę też starali się posłuchać, co oni nam mówią, bo no to są jednak nasi rodzice, tak, mogą mieć lepszą, gorszą wiedzę, ale mają jakieś doświadczenie. Mogą mniej więcej wiedzieć, tak, jakie kierunki mogą być dla nas dobre, bo też nas jakoś znają. I zawsze, jak ja to mówię, jakieś może ziarenko być takie prawdy w tym, co mówią, i po jakimś czasie się okaże, że z czymś mogli mieć trochę racji, ale właśnie nie do końca. Tak jak ty, Michał, powiedziałeś tutaj z tym programowaniem, no okazało się, że tu jak tata ci odradził, to rzeczywiście trochę miał racji, ale nie do końca, bo w sumie poszedłeś na psychologię, która jest taka też trochę, bym powiedział czasem, jak mamy niektóre dziedziny na przykład psychologii poznawczej, to też trochę takie programowanie, zresztą teraz my <laughs> tak naprawdę pracując naukowo, my musimy się uczyć koniec końców tego programowania, więc trochę tata miał rację, ale też nie do końca, bo jednak trochę wracamy.
Mhm.
Zresztą sam pracowałeś tam, pamiętam, z dziećmi, jeżeli chodzi właśnie o programowanie.
Tak, tak.
No więc się okazuje, że trochę ktoś miał rację, ale nie do końca. I w ogóle tak często, no niestety w życiu jest, że no prawda nie jest czarno-biała, raczej jest, nawet bym nie powiedział, że szara, bo niekiedy wchodzi w odcienie nawet innych kolorów albo brązów czy tam czerwieni. No ale wracając do tego antagonizmu. Jeżeli my z rodzicami będziemy rozmawiać i od razu wejdziemy na ton taki agresywny, tak? Od razu już się zbuntujemy. My nie powiemy spokojnym głosem, tylko my będziemy krzyczeć na przykład, będziemy jakoś intonować za bardzo, no to sama nasza mowa niewerbalna, która tak naprawdę stanowi, no nie chcę tu dokładnie z procentami skończyć, ale większość, tak?
Mhm. Większość.
Większość naszej komunikacji stanowi właśnie komunikacja niewerbalna, czyli nasza gestykulacja, mimika twarzy, tak?
Ton głosu.
Ton głosu. To wszystko się składa również na tą rozmowę z rodzicami, więc my tak naprawdę nawet przed lustrem możemy sobie przećwiczyć takie, tak jak w filmach czasem jest, że ktoś się przygotowuje przed spotkaniem z kimś jakąś rozmową, przećwiczyć sobie to, żeby po prostu powiedzieć rodzicom to w taki bardzo neutralny sposób. Jeżeli rodzice na nas wejdą, to od razu się nie uaktywniać. Bo nawet są takie techniki na TEDxach często ja widziałem, że to jest pokazywane, jak ktoś na nas naskakuje i my zaczynamy odpowiadać w miły sposób. Zaczynamy być coraz milsi i ta osoba cały czas czuje się niekomfortowo w tej sytuacji. I ona zaczyna schodzić z tego poziomu takiego wyższego, atakującego coraz niżej, niżej i niżej. No aż w pewnym momencie jest w stanie z nami rozmawiać. No i trochę musimy tutaj się wykazać, jeżeli, mówię, nasi rodzice się nie wykażą tym sprytem, a są tacy, co czasem się wykazują, to my jesteśmy bardziej tymi zbuntowanymi nastolatkami, ale jeżeli jest w drugą stronę, no to w tym przypadku właśnie jak teraz nas tutaj słuchacie, to weźcie sobie do serca to, że w ogóle w jakiejkolwiek komunikacji, dyskusji najpierw starajcie się zrozumieć, co może druga osoba chcieć wam powiedzieć, zanim pomyślicie, co wy chcecie powiedzieć.
Mhm.
Bo ja niejednokrotnie spotykałem się, nawet jak sam byłem świadkiem rozmów moich znajomych z rodzicami, że oni w ogóle nie słuchali, co albo w jedną, albo w drugą, co drugie mówi do trzeciego nawet czasem, bo jeszcze trzecia osoba się czasem włączała. I to bardzo fajnie wyglądało, jak takie stały trzy osoby, tak tata, mama i dziecko, i nikt siebie nie słuchał. Każdy mówił to, co ma do powiedzenia i koniec. No i to jest duża nieumiejętność już komunikacyjna. I myślę, że jeżeli chodzi o to, jak mamy rodziców przekonać do tego, to najpierw zacznijmy powoli. Opowiadać, co nas interesuje, co byśmy chcieli, od takich zalet bardzo ogólnych, a na końcu przejdźmy do samego takiej kwintesencji, czyli chcę być artystą. Ja nawet bym tutaj taką rzecz doradził już troszkę manipulacją, bym powiedział trochę jako psycholog, że pewne informacje można rozwlekać w czasie. I możecie bardzo powoli dozować. Na przykład rozwlec pewną rozmowę na miesiąc. I tak najpierw jedną informację dotyczącą na przykład malowania, że malowanie jest fajne, bo to. Potem coś innego. I słuchajcie, to jest taka bardzo dziwna rzecz, że po jakimś czasie ludzie nie pamiętają, skąd wiedzą rzeczy. To tak jak wy rozmawialiście pewnie ze znajomymi i nie pamiętacie, kto wam co powiedział, ale wy nagle macie jakąś informację w głowie. Co ciekawe, wam się czasem wydaje, że to jest informacja, którą wy sami zdobyliście i że to jest to, co wam się, to, co wymyślicie. No i tak trochę powoli możecie w taki sposób implementować poprzez rozmowę z rodzicami, że tak pokazujecie jedną rzecz, mija 5 dni, kolejną rzecz, trzecią, czwartą i pod sam koniec dopiero jest ta rozmowa. No jest to jakiś rodzaj, bym powiedział, rozwiązania. Takie przedstawianie trochę, nie Michał, tego wszystkiego bym tak naprawdę w jakiś taki sposób.
Tak, tak. Jakby tak jak mówisz o tym, to jest bardzo jakby interesujący, bardzo jakby taki dojrzały sposób podejścia.
No naukowy w zasadzie, jakbyśmy <laughs> powiedział, tak, naukowy, tak.
W zasadzie naukowy. Ale też tak sobie myślę, jak o tym mówisz, tak sobie zacząłem myśleć, ale co jeżeli mamy właśnie tych rodziców, którzy i tak nie słuchają, i tak nie możemy się do nich przebić.
Mhm. Taki ten najcięższy, ze skraju rozkładu.
Ten najcięższy typ, czy my powinniśmy się ich posłuchać, czy powinniśmy iść za tym, co nas interesuje? I ja osobiście, ja bym poszedł za swoimi, za głosem serca tak zwanym.
Mhm. Za głosem serca.
Tak, wyjść czasami nawet właśnie tylko z książką, czy z niczym praktycznie i pójść za tym sercem, bo jeżeli się nie uda, to rodzice i tak nas zazwyczaj przyjmą z powrotem. Jednak rzadko się zdarza, że ktoś wyrzuci swoje dziecko z domu i już nigdy nie będzie.
No, z powodu, że pójdzie <laughs> na kierunek, załóżmy, artystyczny czy jakiś inny, to myślę, że rzadko, nie powinno się tak zdarzać oczywiście.
Tak. Tak. Więc zawsze możemy spróbować i iść za głosem serca tak zwanym i potem zobaczyć, bo może to właśnie jest to, może właśnie to jest ta nasza droga. A jak się okaże, że to nie jest ta nasza droga, Możemy spróbować czegoś innego. Albo posłuchać jednak swoich rodziców i spróbować tego, co nasi rodzice potrzebowali.
No tak, ja z własnego doświadczenia mogę powiedzieć tyle, że ja cały czas odkrywam nowe drogi i to jest tak, że tak jak właśnie tam na początku mówiłem, że zarówno to psychologia, tutaj medycyna, biologia, tak naprawdę jeszcze na samym początku miałem też właśnie <laughs> kierunek artystyczny, bo na ASP miałem też być po prostu, bo się dostałem.
Mhm.
Ale przyznam szczerze, że jak teraz to patrzę, to wszystko było po coś. To nie jest, że ja czegokolwiek żałuję, tak?
Mhm.
Tak naprawdę do tej pory ja lubię hobbystycznie sobie rysować, tylko rzeczywiście to nie jest coś, co bym do końca życia może chciał spędzić czas nad tym, tak? I dobrze, że ja w miarę wcześnie zorientowałem się, że to nie jest ta droga, tak? Bo można potem spędzić 5 lat, męczyć się. Właśnie to jest też dość ważne, co powiedziałeś, Michał, z tym głosem serca, że czasem mamy takie momenty, że czujemy się wręcz niekomfortowo w tym, czym robimy, że najpierw nam się coś bardzo fajne wydaje.
Mhm. Tak.
To trochę ja tak zauważyłem z książkami czasem mam, że bardzo się napalę na jakąś książkę, którą chcę przeczytać, potem ją otwieram, no i po pierwszych dwóch stronach widzę, no dobra, to nie to.
Mhm. To nie to.
To trochę tak też ja z tym to widzę, nie? Że nie ma co też się czasem męczyć, chociaż z drugiej strony, jak nawet my patrzymy po tej pandemii, czasem zewnętrzne czynniki mogą na to wpływać, nie?
Mhm.
Że my też mieliśmy że teraz trochę taki okres, Michał, załamania, stagnacji, że podczas tej pandemii nie mogliśmy do laboratoriów nigdzie do niczego chodzić, nie mogliśmy badać rzeczywiście ludzi, tylko jakoś online i trochę nam to wszystko opadło, że tak powiem, ta taka motywacja.
Stagnacji. A teraz powróciliśmy do życia i znowu możemy robić ciekawe rzeczy, jak na przykład te podcasty.
No właśnie. No, więc wracając do tego głównego tematu, bo one tak <laughs> tutaj troszkę może odbiegliśmy, takie podsumowanie już myślę, że zrobimy.
Myślę, że tak.
Przede wszystkim, jeżeli chcecie coś robić, to jest najważniejsza rzecz i czujecie, że to jest coś, co daje wam szczęście, ale nie dlatego, że ludzie was chwalą, czy rodzice, czy ktokolwiek inny, albo jest motywacja w postaci, to jest najgorsza w ogóle moim zdaniem motywacja, że się będzie dużo zarabiać.
Mhm.
Akurat zarabiać to naprawdę ludzie mogą na wszystkim, co pokazuje jakby na świecie, że mamy bardzo dużo nawet najdziwniejszych zawodów, jak chcą, to zarabiają.
Mhm.
Przede wszystkim musicie robić to, co bardzo chcecie, więc podczas tej rozmowy najlepiej byście pokazali, bo to jednak są wasi rodzice, że wam na tym zależy. Bo myślę, że to jest przede wszystkim, że czasem rodzice nie wierzą w to, że to myślą, że to jest fanaberia.
Mhm.
Bo rzeczywiście jako młodzi ludzie często mamy fanaberię po prostu.
Mamy takie fanaberie.
Coś nam się wydaje, potem popełniamy błędy, tak? Z jednej strony tak, trzeba uczyć się, trzeba sparzyć, uczyć się na własnych błędach, chociaż ja zawsze byłem zwolennikiem tego, że jeżeli jest możliwość, że zaobserwuję coś u kogoś i mogę wcześniej się nauczyć, albo poradzić, tak jak kiedyś się starych mędrców słuchało, tak?
Mhm.
No to wolę czasem uniknąć pewnych rzeczy. Nie tracić po prostu na przykład lat czy czasu.
Mhm.
No więc nie wiem, czy masz jeszcze coś?
No, ja myślę, że nie będę tutaj dużo dodawał. Powiem jedynie od siebie na koniec jeszcze, że faktycznie ta droga, powiedzmy, właśnie osobista, to już powiedzieliśmy parę razy, że ona jest mega ważna i ważne jest też to, żeby właśnie zwracać, myślę, też słuchać siebie w pewnym sensie, w sensie zwracać uwagę, być też samokrytycznym i patrzeć na to, że no może na przykład, nie wiem, Poszedłem na przykład, nie wiem, na filozofię, okazuje się, że to jest kierunek, który mnie ostatecznie na przykład nie interesuje po roku studiów. To nie załamywać się, że straciłem rok studiów.
Chociaż czasem na pierwszym roku to nie są te właściwe przedmioty.
Czasami to nie jest to samo, tak?
Na psychologii nie mieliśmy w ogóle psychologii na pierwszym roku, można powiedzieć, nie?
Można tak powiedzieć, ale jednak temat był, tak? Temat się pojawiał.
Temat jakiś był, tak.
Ale mi się wydaje, że wiesz, że warto jest chociaż wyciągnąć tą wiedzę, nawet z czegoś, co nas jakoś super nie interesowało, tak? Wyciągnąć tą wiedzę, bo ona się może potem czegoś przydać, tak jak już mówiliśmy. Czasami nawet najdziwniejsze rzeczy mogą nam się przydać potem w przyszłości. I skorzystać z niej i zmienić, może zmienić ten kierunek, skoro nas jednak nie interesuje po jakimś czasie, skoro może jednak rodzice mieli rację, powiedzmy w cudzysłowie.
To się nawet się przyznać, bo ja osobiście powiem, że nawet się zacząłem lubować w takim szukaniu własnych <laughs> słabości i błędów, bo jednak z tego zawsze coś dobrego wynika, więc no, takim podsumowaniem jest: rozmawiajmy i róbmy to, co chcemy robić.
Tak. Tak. Właśnie to. Tak. Tak, rozmawiajmy, wykorzystujmy dobrą komunikację, starajmy się czasami ograniczyć jakby w danym momencie nasze emocje, jakby kontrolować je, może nie ograniczyć, kontrolować emocje.
Przede wszystkim ten antagonizm, bo emocje można, gdzieś tam mogą być pozytywne.
Tak. Uczmy się. Dokładnie. Uczmy się i działajmy wedle właśnie też naszego serca.
Macie rację, rozmawiajmy, a na kolejną rozmowę zapraszamy za tydzień. Łukasz Sobromanian, Michał Sękowski, dziękuję panowie, a
Dziękujemy również.
Dziękujemy.
prowadził Damian Świderski. Self-carowe poniedziałki z UKSW.